Otwierajcie! Co? Patrzcie na to! Hailey dostaje żelki do dekoracji. O, tak malutko dla Riny? No dobra. A dla Betty cała góra słodyczy. Ma każdy smak, o jakim można pomyśleć. No cóż, zaczynajcie. Rina ostrożnie układa swoje żelki. Dokładnie tak. Jest malutki, ale perfekcyjny. Czas go wypróbować. Taki smaczny. A, kolejna Hailey. Tak, blender? To jest szalone. Bierze swoje żelki i wrzuca je do blendera. Ekstra. Blenduj. Łusz. A! Gotowe. A! Wylej to. Wygląda smakowicie i cukierkowo. Musisz tego spróbować. No dalej, dziewczyno, czekamy. Haps! Betty, co zrobisz z tymi wszystkimi słodyczami? Dlaczego by ich nie wysypać? Sprawiasz, że Rina jest zazdrosna. To znaczy, patrz, ta dziewczyna ma każdy smak, jaki tylko istnieje. A, mniam, mniam! A. Więcej, więcej! Mniam, mniam, mniam! Czy to łopatka? Ładuję na nią żelki. Mamy tutaj tort do udekorowania. Uuu, a, to wygląda tak dobrze. Rina, Hailey, musicie coś z tym zrobić. Tak, gaz, maski. O nie, coś tu się zaraz wydarzy. Rękawiczki też? A teraz tajna broń. Śmierdząca skarpeta. Uuu, mnóstwo warstw śmierdzących skarpet. Nie mogę na to patrzeć. Fuj! Zrobiłyście śmierdzący tort? Chyba zwymiotuję. O, Betty! Mamy dla ciebie prezent. Dobranoc. A teraz pozbądźmy się tego okropieństwa i zajmijmy się czymś dobrym. O tak! Ale nie możecie jeść z tymi maskami na sobie. Kurczę! 3 torty. Hip, hip, hurra! Każda z was dostanie dekorację do tortu z magicznego pudełka. Wow! Ekstra! Rina, ty pierwsza. Mnóstwo słodyczy. Okej, bierz co chcesz. Czekolada. Wszystkie batoniki, jakie tylko można sobie wymarzyć. Rina zaczyna dekorowanie. Więcej czekolady? Wow, Rina idzie na całość. To coś zaraz sięgnie nieba. Ojej, teraz zajadaj. Takie słodkie. A, Hailey, teraz ty. Dostajesz czekoladowy krem. Barbie, pomocy.
Ha? Co się dzieje? To poszło gładko. Uff, teraz Barbie do środka. Domyślacie się, co robi Hales? Barbie dostanie czekoladową sukienkę. Załóż foremkę, a teraz czas na nutellę. Wlej czekoladę, a potem ściągnij foremkę. Słodkie uwolnienie. O rety! Tak! Posypka! Barbie, Barbie! Wyglądasz pysznie! Am, niam! A! Betty, zobacz, co tam masz. Wow, pianki! A to, czy to lody? Tak, tak, tak! Właśnie zrobiłaś najdoskonalszy tort. I jest gigantyczny. A, patrzcie! Zgubiła piankę. O tak, ma pomysł. Bum! Tracisz równowagę. Wow, uwaga! O nie! To może po kawałku? <laughs> Niezręcznie. Kartki w górę. Normalnie dla Mel. Wolno. Szybko. Zaczynajmy. O kurcze pieczone! Czy tort Kate zaparł komuś dech w piersiach, czy tylko mi? W każdym razie podczas gdy Denny bierze długi kęs, bierzemy się do roboty. Jakie to pyszne! I małe! Poczekajcie, ten tort sam się odnawia? Co do... Tort Kate jest absolutnie magiczny. Uuu! No dalej, spróbuj! Am, niam! Kate? Rety, stary. Okej. Mel ma pomysł. Pokrój tort na dwie części. A teraz? Dwa całe torty! Dziewczyno, czy ty masz pojęcie, jaką mocą władasz? O rety! Jeszcze raz! Alleluja! To jest cud! Nieograniczona ilość tortów. Tylko nie zjedz ostatniego. Tymczasem pomożemy jej, czy... O, hej! Cukierkowy ślimak przybył, aby zjeść twój tort. Od góry? Od dołu? Przykro mi, wolny chłopcze. Co my tu mamy? Tęczowe żelki? Niesamowite! Wolno! Szybko! I normalnie. Powodzenia, Kate.
Przepyszne! Ha! Melbel! Czas zmielić tego żelka. Brrr. No dawaj! To będzie niesamowite! Trzeba go tylko wsadzić do środka i kręcić. To całkiem niezły trening. A rezultat? Mniam, mniam, mniami! Teraz Den. Co zamierzasz zrobić? Okej. On zaczyna układać. Niesamowite! Wygląda na to, że wasza trójka ma wszystko pod kontrolą. Rozpoczyna się intryga. Denny jest złodziejem makaronu, ale potrzebuje go do udekorowania tego wkrótce pysznego tortu. Przykro mi, Kate, ty też nie jesteś bezpieczna. I gotowe! Patrzcie, dziewczyny! W lewo! Nie, moje lewo! Ty złodzieju słodyczy! Denny, już po tobie! Bierzcie go, dziewczyny! Aaa! O nie! Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Cóż, tak jakby. Kurczę! Nie, nie możesz dostać ani kęsa! Masz tupet! Przykro mi, chłopcze, zmarnowałeś swoją szansę. Ha! Cienias! Otwierajcie! Woohoo! Żelkowe gałki oczne. Wow! Ryan, to coś jest ogromne, ale masz szczęście. Loli ma najmniejszą przekąskę ze wszystkich. Masażer głowy? Ale po co? To jest całkiem interesujące. Nieźle, całkiem nieźle. Możemy zobaczyć? Wow! Jakie to dziwne! Ale hej, to perfekcyjne narzędzie do jedzenia mini gałek ocznych. Jeżeli kiedykolwiek będziesz mieć ten problem w swoim życiu. Mniam, mniam! Nadszedł czas na trochę rozrywki? Czy ktoś ma ochotę zagrać w tenisa? Ha? Co ty wyprawiasz? Zgniotła je. Żelkowe nitki mniam. Musicie temu zaufać. Poczekajcie. Babam! Teraz możesz z łatwością wciągnąć swoją przekąskę. Hej, Ryan, ty też spróbuj. No okej. Tak dużego smakołyku nie da się zgnieść zwykłą rakietą tenisową. Nie ma mowy. Patrzcie na to. Ryan, ale z ciebie dzikus. Podoba mi się to. Co za dzień. Hej, Ray. Mały masaż nigdy nikomu nie zaszkodził. A to daje Loli szansę na załapanie się na słodkości. Mary nie będzie tolerować tej niesprawiedliwości. Niesprawiedliwością jest brak dodatkowych przekąsek dla niej. Ale nie ma niczego, czego drapacz głowy nie mógłby naprawić. Co dostaliście? Przepyszne cukierki.
Spróbuj, Loli. Mmm, takie kwaśne i takie tęczowe. Cukierkowe usta. Kto chce buziaczka? Kolej na Mary. Mary przenosi sprawy na wyższy poziom. Miodowy żelek z cukierasami? O tak! Najpierw musisz napełnić tą butelkę. Do samego końca. A teraz musisz dodać troszkę cukierków. Wsypuj. Ładnie. Teraz spróbuj. To wygląda niesamowicie. O jacie. Wow! Opaska z cukierków? Cukierkowa biżuteria. Życie jest piękne i smaczne. Teraz zwróćmy naszą uwagę na Ryana. I na jego ogromne pudełko cukierków. Przepyszne! Jak zamierzasz to wszystko zjeść? Łatwizna. Wystarczy posmarować rękę lepkim miodem. A teraz zanurzaj. Jesteś cukierkowym robotem. Wow! Dziewczyny? Mniam! A mniam! Moja ręka! O kurcze! Co zrobiłyście? Mam was! A teraz wracamy do zajadania. Dziewczyny! Otwierajcie! Uuu, idealny makaronik! Jest taki błyszczący. Mmm! A dla Elzy galaretki. Ale na pewno chciałaby mieć przysmak Tracy. Bam! Co jest w środku? Wow, wow, wow! Sos z pianek marshmallow? Tracy, czy ty masz pojęcie, jakie to jest niesamowite? Ech, jestem taka zazdrosna. Biedna Elza, co zamierzasz zrobić? Oczywiście, że zje swoje pyszne galaretki. Tracy zwróciła na to uwagę. Tyle różnych smaków. Ha? Włącznie z brokułami i bakłażanami? Co mamy z nimi zrobić? Ech, dziwne. Ma pomysł. Wyciąga malutkiego makaronika. I co teraz? Ciekawe. Dodała do niego te paskudne galaretki. Co się stanie? Wow! Taki pyszny! Mam nadzieję, że to nie smakuje jak te galaretki. Rozbijemy go? O tak, kochani! Bam! Może następnym razem weź mniejszy młotek. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie! Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie nam komentarze. Do zobaczenia! Podpisano załoga.